Ten film jest dla ciebie, jeśli chcesz nauczyć się odczytywać myśli innych ludzi, bez magii, bez zgadywania i bez manipulacji. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy prześwietlają cię w kilka sekund i chciałbyś zrozumieć, jak oni to robią. W tym materiale pokażę ci trzy proste, ale niezwykle skuteczne metody obserwacji, dzięki którym zobaczysz więcej niż słowa. Dowiesz się, co zdradzają oczy, jak twarz ujawnia emocje, zanim je nazwiesz, oraz jak ciało, nawet w ciszy, opowiada historię, której nikt nie wypowiada na głos. Uwaga! Gdy nauczysz się patrzeć w ten sposób, świat relacji już nigdy nie będzie wyglądał tak samo. Zacznijmy od prawdy niewygodnej, ale wyzwalającej. Twoje myśli nie są tak prywatne, jak myślisz. Nie dlatego, że ktoś potrafi zajrzeć ci do głowy, ale dlatego, że twoje ciało od dawna nauczyło się mówić. Jung pisał, że nieświadomość zawsze przemawia symbolami. W codziennym życiu jej alfabetem są mikrogesty, oddech, napięcia mięśni, kierunek spojrzenia. Zanim umysł zdąży założyć maskę, twarz ją na chwilę zdejmuje. Zanim język ułoży zdanie, dłonie wydają przecinek, a barki kropkę. Wyobraź sobie pociąg w zimowy poranek. W przedziale siedzisz naprzeciw obcej osoby, otwierasz laptop, ale w głowie mieli się myśl o nieprzyjemnym mailu. Gdy drzwi się domykają, ona mówi: wygląda pan na kogoś, kto jedzie nie po to, żeby gdzieś dotrzeć, tylko żeby od czegoś uciec. Czujesz ukłucie, bo ucieczka jest twoim sekretnym czasownikiem od kilku tygodni. Skąd ona to wie? Może przeczytała to w twoim sposobie siedzenia, tułów odwrócony do okna, kolana lekko w stronę drzwi, dłonie, które skubią zamek plecaka, jakby chciały go rozpiąć i wyskoczyć. Ciało już dawno zdradziło czasownik, zanim rozum zdążył odmienić go w czasie przyszłym. Filozofowie od wieków mówią o przezroczystości siebie. Platon pisał o cieniach na ścianie jaskini. Dziś cieniem potrafi być twoja własna mina. Kierkegaard przypominał, że ja staję się sobą w relacji, a relacja jest lustrem, które nie zawsze polerujemy. Nietzsche pytał, ile masek potrzebuje człowiek, żeby ukryć jedną twarz. Fromm dodałby, że uciekamy od wolności w kierunku przewidywalnych póz, bo pozycja znana wydaje się bezpieczniejsza niż prawda, którą trzeba utrzymać w spojrzeniu drugiej osoby. A Camus powiedziałby może, że to absurd, ile wysiłku wkładamy w milczenie ciała, które i tak mówi. Zanim przejdziemy do metod, jedna decyzja, to nie będzie poradnik manipulacji. Nie uczymy się tutaj haków, które kogoś rozbroją. Uczymy się widzenia, bo gdy naprawdę widzisz, pryska wiele nieporozumień i część twojej własnej iluzji. Oczy to nie tylko źrenice, to trajektorie, to pytania, które uciekają w bok, zanim padną. To milczące tak, widoczne w minimalnym rozszerzeniu źrenic, kiedy pojawia się coś ekscytującego, człowiek, temat, obietnica. To też nie, zaszyte w szybkim mrużeniu, które bywa tarczą przed tym, co zbyt blisko. Zacznij od prostego ćwiczenia obecności. Gdy ktoś mówi, nie przygotowuj w głowie odpowiedzi. Patrz, gdzie wędruje jego wzrok. Kiedy padają słowa wrażliwe, pieniądze, zawiodłem, chcę, boję się. Czy oczy szukają sufitu, jakby chciały znaleźć tam pretekst? Czy uciekają w stronę drzwi, jakby biegły szybciej niż nogi? Czy zatrzymują się na twoich oczach dłużej, niż wymaga grzeczność, jakby prosiły, nie odchodź. Jeszcze nie skończyłem. Są momenty subtelniejsze. Rozmowa cichnie, a źrenice rozkwitają o milimetr. Temat trafił w rdzeń. Albo kurczą się jak po zimnym prysznicu. Coś zadrżało, pojawił się opór. Nie wyciągaj szybkich wniosków, ale zanotuj w sobie, tu jest brama. Przez tę bramę wchodzą myśli, zanim zamkną się na zasuwę słów. Twarz to mapa, ale żywa, przesuwająca się jak chmury. Jej pogodę czytasz nie z prognozy, tylko z chwilowych prześwitów. Mikroekspresje trwają krótko, krócej niż mrugnięcie, ale zostawiają posmak. Uśmiech może być kurtuazyjny, zęby białe jak neon, ale jeśli nie drgną kąciki oczu, jeśli wokół nich nie zapali się wachlarz drobnych zmarszczek, nie jest to uśmiech, którym uśmiecha się serce. Zaciśnięte wargi mówią, trzymam w środku. Asymetryczny grymas. Chcę, ale się boję. Podniesione brwi z jednoczesnym ściągnie. Ciem środka czoła. To mniej ciekawi i niepokoi. Wyobraź sobie spotkanie rekrutacyjne. Pada pytanie o porażkę. Kandydat mówi płynnie przygotowaną odpowiedź, ale na ułamek sekundy przelatuje cień. Lewe oko lekko się mruży, policzek napina kącik ust, ściąga się do środka. Ten cień jest ważniejszy niż całe zdanie. On mówi, tam jest, tam jest rana. Czy to znaczy, że kłamie? Nie. To znaczy, że dotknąłeś miejsca, w którym słowa poruszają coś prawdziwego. Twarz ma też rytm. Są osoby, które mówią szybko, ale ich mimika zostaje w tyle. To często znak, że głowa goni, a ciało nie nadąża. Są tacy, którzy mówią mało, a twarz opowiada poemat. Przerwy dłuższe niż trzeba. Kąciki oczu, które miękną przy jednym imieniu. W tych rytmach kryją się akcenty zdania, którego nikt nie napisał. Ciało jest szczere do bólu. Gdy próbuje kłamać, staje się drewniane. Gdy się odsłania, robi przestrzeń albo się cofa. Skrzyżowane ramiona nie zawsze znaczą zamknięty, czasem znaczą zmarznięty. Ale jeśli pojawiają się dokładnie w chwili, gdy wchodzisz na temat graniczny, warto to zauważyć. Nogi bystrzejsze od ust często zdradzają kierunek. Ich czubki ustawiają się w stronę wyjścia na długo, zanim ktoś powie muszę już iść. Dłonie bawiące się obrączką potrafią powiedzieć więcej o związku niż deklaracje. Oddech przyspiesza, gdy zbliża się pytanie, którego ta osoba nie chce usłyszeć. Ramiona podnoszą się o milimetr. Jakby szykowały się do ciosu, choć pada komplement. Może komplement dotyka miejsca, którego ktoś nie potrafi przyjąć. Wyobraź sobie parę na spacerze. On opowiada o nowym projekcie, gestykuluje szeroko, ale kiedy mówi to nic osobistego, dłonie nagle chowają się do kieszeni. Czy naprawdę nic osobistego? Ciało właśnie zrezygnowało z przestrzeni, skuliło zdanie. Albo inna scena. Przyjaciel mówi wszystko w porządku, a jego barki wiszą na niewidzialnych haczykach. To ciało pisze przypis, nie wierz tytułom, czytaj treść. Do tej pory mogłeś mieć wrażenie, że mówimy o technikach obserwacji innych, ale tu czeka pierwszy zwrot. Bez poznania własnych filtrów twoje czytanie będzie projekcją. Jung ostrzegał, że to, czego nie uświadomimy, spotykamy na zewnątrz jako los i jako czyjeś motywy. Jeśli nosisz w sobie lęk przed odrzuceniem, spojrzenie odwrócone na chwilę zinterpretujesz jako nie lubi mnie. Jeśli żyjesz w napięciu rywalizacji, każdy uśmiech odczytasz jak ukrytą ironię. Dlatego zanim spojrzysz na innych, spójrz w lustro, jakie zdania twój umysł dopisuje drugiemu człowiekowi automatycznie? Które z nich to opis, a które obrona? Drugie zaskoczenie. Cisza jest narzędziem diagnostycznym. Nie ta ciężka, karcąca, ale cisza gościnna. Kiedy w rozmowie robisz odrobinę przestrzeni, ciała zaczynają mówić same. Człowiek, który kontrolował gesty, nagle opiera palce o stół i zaczyna rytmicznie pukać. Ktoś inny rozluźnia ramiona i wypuszcza długie uf, którego nie było w planie. W tej przestrzeni pojawia się to, co prawdziwe.
Trzecia niewygodna prawda. Nie wszystko, co widzisz, musisz nazywać. Wielu z nas ma odruch, wiem, co myślisz. Ale czytanie nie jest oskarżeniem, tylko słuchaniem. Zamiast kłamiesz, spróbuj, tu coś się poruszyło. Co to było dla ciebie? Zamiast chcesz uciec, zapytaj, czy jakaś część ciebie chciałaby być teraz gdzie indziej. Dobra obserwacja robi miejsce, a nie stawia pod ścianą. Jeśli wytrwasz w praktyce, wydarzy się coś cichego. Ludzie zaczną mówić rzeczy, których nie planowali. Nie dlatego, że ich naciskasz, ale dlatego, że przy tobie ciało nie musi się bać. A ty zaczniesz słyszeć zdania, które nigdy nie padły, a jednak wszystko wyjaśniają. To nie magia. To uważność, empatia i odwaga bycia obecnym. A teraz zapytaj siebie, komu dzisiaj zechcesz naprawdę się przyjrzeć, bez agendy, bez osądu, bez potrzeby bycia mądrym i czy potrafisz tak samo spojrzeć na własne odbicie? Napisz w komentarzu jedno krótkie zdanie, które ktoś kiedyś wypowiedział, a ty poczułeś, że dotknął twojej ukrytej myśli.